Dom z drewnianych klocków. Takie skojarzenia można mieć, patrząc na konstrukcję wykonaną przez firmę z Jaworzna. Na pierwszy rzut oka ten budynek nie różni się od innych. Żeby zobaczyć różnicę, trzeba wejść do środka. Cały dom został stworzony z drewna.
W to miejsce pakujemy drzwi. To też jest moduł drzwiowy, tylko to mogą być drzwi wewnętrzne.
Takich różnych modułów jest dwadzieścia sześć. Tyle zdaniem firmy Woodcore House wystarczy, żeby dostosować projekt do wymagań klientów. Podstawowy element, ścianka, potrafi wytrzymać ponad dwadzieścia ton nacisku.
Badaliśmy ponad trzy lata nasze elementy na Politechnice Śląskiej. Zgniataliśmy, łamaliśmy, wyrywaliśmy, chcieliśmy pod każdym kątem sprawdzić, co się będzie działo z naszą konstrukcją.
Kolejną zaletą takiego budownictwa ma być czas powstawania. Budynek takiej wielkości można postawić w ciągu około sześciu dni. Później oczywiście pozostaje jeszcze najbardziej czasochłonne wykończenie. Zdaniem firmy to rozwiązanie nie jest droższe od tradycyjnego budownictwa.
Ono jest porównywalne ekonomicznie, natomiast to, co my dostajemy w przypadku konstrukcji drewnianej, to jest dużo szybsze wykonawstwo i dużo mniejszą ilością ludzi. Czyli tam, gdzie na przykład materiał może się okazać odrobinę droższy, tam zyskujemy na robociźnie, tam zyskujemy na czasie. Proszę pamiętać, że jeżeli na przykład pan zdecydowałby się na budowę domu, to do momentu wprowadzenia się do tego domu utrzymuje pan prawdopodobnie drugą nieruchomość, w której pan mieszka. I każdemu z nas zależy, żeby jak najszybciej mieć ten swój stały kąt.
Firma z Jaworzna zbudowała nie tylko halę do produkcji drewnianych domów, ale też biurowiec z tego właśnie materiału. Siedziba firmy ma trzy kondygnacje, ale jak zapewniają jej przedstawiciele, z modułowych elementów można zbudować nawet ośmiokondygnacyjny budynek.